Stworzenie ankiety, no cóż, to może wydawać się naprawdę sporym wyzwaniem. Ale co, jeśli powiem, że można ten cały pozornie skomplikowany proces zamienić w jasny i prosty plan? Taki, który pozwoli zebrać dane, które mają prawdziwą wartość. Właśnie tym się dzisiaj zajmiemy. Przejdziemy przez to krok po kroku. No właśnie, to jest to pytanie, które zadaje sobie chyba każdy, kto staje przed takim zadaniem. I nieważne, czy to ankieta potrzebna do pracy dyplomowej, czy jakieś badanie w pracy, zasady i fundamenty są zawsze takie same. Zaraz sobie to wszystko poukładamy. Oto nasza mapa na dzisiaj. Przejdziemy przez pięć prostych, ale kluczowych kroków. Zaczniemy od najważniejszego, czyli od pytania dlaczego. Potem dobierzemy odpowiednie narzędzia, czyli typy pytań, pomyślimy, kogo właściwie badamy, nauczymy się, jak dobrze formułować pytania, a na sam koniec zrobimy próbę generalną. No to co? Zaczynamy. Dobra, krok pierwszy. Absolutne podstawy. Zanim napiszemy chociaż jedno pytanie w ankiecie, musimy wiedzieć, po co w ogóle to robimy, jaki jest cel. To jest fundament. Bez niego cała reszta po prostu nie ma sensu. Wyobraźmy sobie, że to jest taki plan architektoniczny. Przecież nikt nie zaczyna budowy domu od razu od stawiania ścian, prawda? Najpierw jest dokładny projekt, który mówi, co i jak ma wyglądać. W badaniach takim projektem jest cel i hipotezy badawcze. I właśnie, hipoteza. To nie jest jakieś skomplikowane akademickie słowo. To jest nasz kompas. Kompas, który bardzo precyzyjnie pokazuje nam kierunek i mówi, jakich dokładnie informacji potrzebujemy, żeby coś sprawdzić, udowodnić lub obalić. Dobra, spójrzmy na konkretny przykład. Załóżmy, że nasza hipoteza brzmi: istnieje związek między stażem pracy a używaniem środków ochrony osobistej. No cóż, od razu wiadomo, o co musimy zapytać. Potrzebujemy pytania o staż pracy i pytania o to, jak często ktoś tych środków używa. Proste, logiczne i wynika wprost z naszej hipotezy.
Okej, wiemy już, dlaczego pytamy. Teraz kluczowe pytanie, jak pytać. Wybór odpowiednich narzędzi, czyli typów pytań, jest absolutnie kluczowy, jeśli chcemy, żeby te nasze dane w ogóle do czegoś się nadawały.
I tutaj zasada jest prosta. Jeśli zależy nam na twardych danych, na liczbach, na statystyce, to potrzebujemy pytań zamkniętych. Kropka. To one dają nam ustrukturyzowane dane, które można łatwo policzyć i porównać. Mamy tu dwa podstawowe rodzaje. Zmienne nominalne to są po prostu etykiety, takie naklejki. Kobieta, mężczyzna, tak, nie. Tutaj nic nie jest lepsze ani gorsze, po prostu inne. A z drugiej strony mamy zmienne porządkowe. I tu już jest pewna hierarchia, jak stopnie na podium. Wykształcenie podstawowe, potem średnie, potem wyższe. Wybór zależy od tego, co chcemy zmierzyć.
No dobrze, a co jeśli chcemy zmierzyć coś bardziej, no, subtelnego, na przykład siłę opinii albo częstotliwość jakiegoś zachowania? I tu na scenę wchodzi cała na biało skala Likerta. To niezwykle popularne i bardzo użyteczne narzędzie, które pozwala ocenić stopień zgody czy intensywność odczuć. Tylko żeby ta skala dobrze działała, musimy pamiętać o kilku rzeczach. Nieparzysta liczba opcji, na przykład pięć, daje taką furtkę bezpieczeństwa. Odpowiedź neutralną, czyli ani się zgadzam, ani nie zgadzam. No i warto od razu przypisać wyższe cyfry do pozytywnych odpowiedzi. Na przykład pięć to zdecydowanie się zgadzam. To potem gigantycznie ułatwia liczenie średnich. I taka mała uwaga na boku. Pytania otwarte są super, bo dają nam wgląd w głębsze myśli respondentów, ale analiza tego to jest po prostu mnóstwo pracy. Każda odpowiedź to osobna historia do przeanalizowania. Dlatego w badaniach ilościowych używamy ich naprawdę oszczędnie.
Dobra, wiemy o co i jak pytać, ale kogo my właściwie pytamy? I tu pojawia się coś, co nazywamy metryczką. To jest ta część ankiety, która pomaga nam zrozumieć, kim są nasi respondenci. Bez tego nasze dane to byłby taki zbiór odpowiedzi zawieszonych w próżni.
Więc co zazwyczaj wrzucamy do takiej metryczki? No, klasyki. Wiek, staż pracy, wykształcenie, może miejsce pracy. Ważne jest, żeby te pytania od razu były tak pomyślane, żeby potem dało się te dane łatwo grupować i porównywać. Na przykład wiek można zbierać jako konkretną liczbę, a potem w analizie podzielić na grupy.
Okej, mamy szkielet ankiety. Teraz pora na mięso, czyli treść pytań. To jak sformułujemy pytanie ma gigantyczny wpływ na to, jaką odpowiedź dostaniemy. Tutaj diabeł naprawdę tkwi w szczegółach.
Są takie cztery złote zasady. Po pierwsze, jedno pytanie, jedna sprawa. Krótko i na temat. Po drugie, unikajmy słów pułapek. Jak często czy rzadko. Co to w ogóle znaczy często? Dla jednej osoby to raz dziennie, dla innej raz w tygodniu. Dajmy konkretną skalę. Po trzecie, neutralność. Pytanie nie może niczego sugerować. I po czwarte, kompletność. Dajmy wszystkie możliwe odpowiedzi albo chociaż furtkę w postaci opcji inne.
Zobaczmy to na konkretnym przykładzie, bo on naprawdę świetnie to pokazuje. To złe pytanie jest nafaszerowane sugestiami. Słowo pozytywnie, skomplikowane, to prawie zmusza do konkretnej odpowiedzi. A to dobre pytanie jest proste, neutralne. Jak wpływają? Jest skala. Respondent ma pełną swobodę. I o to właśnie chodzi.
Dobra, jesteśmy już prawie w domu. Ankieta jest gotowa, ale chwila, zanim naciśniemy wyślij, jest jeszcze jeden absolutnie kluczowy krok. Test. Nazywamy to badaniem pilotażowym, ale w gruncie rzeczy to po prostu nasza kontrola jakości.
I to wcale nie jest skomplikowane. Wystarczy dać ankietę kilku osobom, może kolegom z pracy, znajomym i poprosić o szczerą opinię. Czy wszystko jest jasne? Czy nie ma jakichś dwuznaczności? Czy instrukcje są zrozumiałe? I co ważne, ile w ogóle zajęło im wypełnienie tej ankiety?
To pozwala wyłapać masę błędów, zanim pójdą w świat. I to jest chyba najważniejsza myśl, z jaką warto zostać. Bo prawda jest taka, że cały ten wysiłek, włożony w cel, w pytania, w testy, on się bezpośrednio przekłada na jakość tego, co odkryjemy. To jest inwestycja, która zawsze, ale to zawsze się opłaca.
Więc mając taki plan w ręku, można zacząć się zastanawiać, o co warto zapytać, co ciekawego można odkryć. Bo pamiętajmy, dobrze zrobiona ankieta to nie jest tylko zbieranie danych, to jest narzędzie do odkrywania i rozumienia kawałka naszej rzeczywistości.